Spotkanie z poezją. Zaprosiłem cię do siebie, bo coś w swoich wierszach widzisz wszystko na opak. Nawet się nie ukłoniłeś przed moim majestatem. Popatrz, jestem młoda i piękna, włosy mam jasne, falujące, moja pierś jest jędrna, a kibić taka kobieca. Zamiast opiewać moje wdzięki, szperasz w zakamarkach ludzkiej historii. Zapamiętaj mnie, jestem poezją, kobietą, nosicielką wiecznego życia. Zacznij o mnie pisać swoje wiersze. Po tych słowach nagle znikła. Ale ja miałem o czym myśleć przez cały dzień. Czy posłucham jej rozkazu? Chyba nie, ale czuję, że to ona ma rację. Po ścieżkach pamięci. Jak okiem sięgniesz nagrobki, nazwiska, imiona, daty, przesuwające się rzesze ludzi. Też tu byli, odeszli, zostali w pamięci bliskich przykryci całunem śmierci. Oczekują wiecznego zbawienia. My jeszcze w drodze. Stąpamy po ich ścieżkach pamięci, pełni życiowych trosk. Pewnego dnia zdejmie je z nas człowieczy los. Zostaniemy jak oni w myślach bliskich. Usiądźmy sobie w słońcu. Usiądźmy tu razem. Obejmę cię mocno, zwróćmy twarze ku słońcu. Obmyją nas ciepłem. W zamkniętych oczach zobaczymy kolorowe fajerwerki. Myśli popłyną na falach przeszłości w dal. Utrę ci łzę z policzka, choć nie będę wiedział, czy to łza radości, czy smutku.